Ale jeśli już nas ukąsi wąż, to co robić? Przede wszystkim nie wysysać, nie wyciskać, nie stosować metod domorosłych, niczym nie smarować. Pędzić, też zależy od miejsca, bo w bardzo wielu sytuacjach należy założyć przewiązkę, żeby ten jad, też zależy od tego, gdzie jesteśmy, jak długi czas będziemy dojeżdżać do szpitala, prawda? Patronem audycji Zwierzę Ci się jest Safe Animal, eksperci w odnajdywaniu zaginionych zwierząt. 3, 4.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Marta Stachowiak-Córka.
Dorota Sumińska, mama. Witamy w poradniku naszego kanału Sumińska Zwierzę Ci się.
W zimnej Polsce, śnieżnej i mroźnej.
Wietrznej i smutnej i szarej.
I bardzo dziękujemy Safe Animal, że mogliśmy zakosztować przez 2 tygodnie prawdziwego ciepła i będziemy teraz radzić, prawda?
Będziemy radzić, to tak trochę na fali jeszcze tego wspaniałego ciepła, ale i naszych letnich, jesienno-wiosennych pór. Co zrobić, gdy ukąsi nas wąż?
Przede wszystkim nie trzeba, żeby nas kąsał. <laughs> Więc ja uważam, że jeżeli kąsa nas wąż, to jest to w 99 przypadkach nasza wina, procentach przypadków nasza wina.
A o to nie trudno.
Dlatego, że węże w naszej szerokości geograficznej, no nie można powiedzieć, żebyśmy mieli dużo węży jadowitych, bo mamy jedną jadowitą żmiję zygzakowatą, która nikogo nie kąsa z własnej woli. Myśmy już o tym robiły.
I to nie raz.
Tak, mówiłyśmy o tym, że trzeba bardzo się starać.
Przepraszam bardzo, ale właśnie widzę sarenkę.
Sarenka przyszła na jabłka, bo za oknem ja karmię sarny jabłkami. Kroję je oczywiście w ćwiartki i przychodzą tutaj piękne koleżanki. Gdyby Kamil mógł to pokazać, to byłoby cudownie naszą piękną, bo było dzisiaj 5, a na razie przyszedł jeden zwiadowca. I czy tego zwiadowcę widać za oknem?
Widać, widać.
Widać. I właśnie zjada jabłuszko, bardzo smaczne jabłka. I dlatego codziennie mają świeżą dostawę jabłuszek i przychodzą tutaj do mnie. Niestety ta ziemia już została kupiona i za trochę ktoś ją ogrodzi i przez płot nie będę miała saren, ale wtedy będę musiała biegać dalej za inny płot.
Niekoniecznie, tam wystarczy na koniec ogródka i tam jeszcze nieogrodzone.
A tak, wystarczy tam, rzeczywiście. I tam będę mogła je karmić. Może dojdzie jeszcze cała grupa, ale wróćmy do węża, a jak się patrzy na ten śnieg, Kamilu, to raczej wąż nie przychodzi nikomu do głowy.
Niekoniecznie, ale są ludzie, którzy tak jak ja i ty wylatują gdzieś w ciepłe kraje, gdzie węży jadowitych jest więcej.
Tak.
One też nie chcą nas kąsać tak po prostu.
O, czasem bywają bardzo agresywne, zależy gdzie kto poleci i jak się będzie zachowywał.
Więc pierwsza zasada, wróćmy do naszej żmii zygzakowatej, nie ruszać jej, nie ruszać, nie, no po prostu, no jakby, poza tym jest ich dużo mniej, nie oszukujmy się, niż było i to samo w innych krajach tropikalnych, gdzie jest więcej węży, jest ich w tej chwili dużo mniej. Węże jadowite nie gryzą nas w celu, po co one mają jad, wiesz?
Po to, żeby zdobyć posiłek.
Po to, żeby unieruchomić. O, przyszła następna, jaka piękna. Zdaje się, że dzisiaj poradnik o tym, co zrobić, jak ukąsi wąż, to będzie sarni też. Przyszedł koziołek śliczny. Nie, to nie jest koziołek, zaraz patrzę, nie, teraz nie widać zresztą, bo nie ma poroża. Ale wydaje mi się, że to koziołek. W każdym razie wróćmy do węża. To, żeby kogoś ukąsił jadowity wąż podczas tropikalnych wakacji, jest też bardzo trudne, bo w tych miejscach, gdzie najczęściej turyści się zatrzymują, węży brak i same uciekają z tych miejsc, więc trzeba naprawdę się postarać, więc się o to nie starajmy.
Same uciekają z tych miejsc.
Wiele węży jadowitych jest jadowitych warunkowo. Są węże, które pomimo tego, że są bardzo jadowite, są bardzo, bardzo łagodne, co albo mogliście, albo będziecie mogli zobaczyć na naszym filmiku. Ja trzymałam w ręku jadowitego węża, który nie ma zamiaru kąsać, jeżeli nie robić mu nic złego.
A trzeba przy okazji dodać, to też będziecie słyszeli w naszym nagraniu, że te węże, których dotykałyśmy, nie są wężami po prostu zniewolonymi na całe życie. To są dzikie węże, złapane w celach edukacyjnych na bardzo krótki czas.
Na bardzo krótki, bo około 2 tygodni, na czas 2 tygodni i są wypuszczane po prostu po to, żeby one się nie oswoiły z ludźmi, tylko chodzi o to, żeby ludzie wiedzieli, jaki wąż jest jadowity, jaki jest niejadowity, gdzie mieszka, który, w jakich warunkach. I to jest wielka, dobra robota robiona między innymi dla szkół na Sri Lance, bo tam, jak i u nas, ludzie nie mają pojęcia o rodzimej faunie <laughs> i po prostu nie wiedzą.
Mimo że żyją bardzo blisko niej, dużo bliżej niż my.
Mimo że tak, ale jakoś tak orientacja w tym temacie jest słaba. Ale jeśli już nas ukąsi wąż, to co robić? Przede wszystkim nie wysysać, nie wyciskać, nie stosować metod domorosłych, niczym nie smarować. Pędzić, też zależy od miejsca, bo w bardzo wielu sytuacjach należy założyć przewiązkę, żeby ten jad, też zależy od tego, gdzie jesteśmy, jak długi czas będziemy dojeżdżać do szpitala, prawda? Na pogotowie ratunkowe czy do jakiegokolwiek szpitala, gdzie mają surowicę przeciwjadową, którą należy natychmiast podać, jak najszybciej podać. Więc zrobić taką przewiązkę zastosować jak przy krwotoku. Czyli nie tam, gdzie są podwójne kości na przedramieniu, tylko jeśli kogoś ugryzło ugryzł wąż w rękę, to wyżej.
Powyżej.
Jeżeli ugryzł w stopę, to na udzie przewiązkę i pędem do szpitala. Taki stary sposób radzenia sobie w okresie wojennym, międzywojennym. Mój dziadek był człowiekiem lasu i on stosował, ponieważ zdarzało się to i nie było surowicy i nie było możliwości pędzenia do szpitala, to jest nacięcie na krzyż, natychmiast nacięcie miejsca ugryzienia na krzyż i tak, żeby krew leciała z tego miejsca, żeby wypłukać ten jad.
Nie było szpitala w okolicy, ani transportu, tak. Wypłukać ten jad.
I też to w pewnym miejscu można zrobić takie nacięcie, w innym miejscu nie można zrobić takie nacięcie. Ja tego nie polecam, ja tylko mówię o starym sposobie, który kiedyś stosowano w wielu przypadkach z powodzeniem. Jednak lepiej zdać się w obecnej sytuacji na medycynę i szybciutko do szpitala. I chcę powiedzieć, że żmija zygzakowata jest to wąż, który potrafi decydować o tym, ile jadu i czy w ogóle wpuści do rany. I bardzo wiele ukąszeń spowodowanych przez żmiję zygzakowatą są to ukąszenia w ogóle bez jadu, tak zwane suche.
Suche, tak.
I także to w ogóle niczym nie grozi.
Ale dlaczego suche? O tym nie skończyłyśmy. Dlatego, że żmija chce zachować jad po to, żeby potem zjeść posiłek, zjeść obiad.
Tak. Znaczy jest to takie ostrzegawcze. Ona chce zachować jad dla siebie, bo on jest jej bardzo potrzebny, więc utrata tego jadu przez ukąszenie człowieka jest dla niej wielką stratą. Więc czasem ostrzegawczo kąsa i tego jadu w ogóle nie wpuszcza. Czasem wpuszcza odrobinkę, która tak naprawdę nie grozi życiu. Zresztą ukąszenie żmii zygzakowatej nie jest bezwarunkowo śmiertelne. To są inne gatunki węży, u których rzeczywiście tak jest. Natomiast u żmii zygzakowatej zdrowy, dorosły człowiek przechoruje to, ale no, raczej nie umrze.
Nie umrze.
Więc to też nie jest aż tak takie wielkie zagrożenie, jak na przykład czarnej mamby, prawda, która jest bardzo agresywnym, ale trzeba jechać do Afryki i bardzo ją poprosić, żeby ugryzła, bo gdzieś jej poszukać w ogóle. I rzeczywiście jej ukąszenie może być, jest śmiertelne, jeżeli natychmiast się nie zareaguje. Więc przede wszystkim niech nas węże jadowite nie kąsają, a nie będą kąsały, jeżeli my się nie będziemy o to napraszać wręcz i łapać, nie daj Boże, czy próbować zabić, co już jest w ogóle, zresztą ja się wcale nie dziwię, jakby mnie ktoś próbował zabić, jakbym miała ząb jadowy, to natychmiast bym wbiła w niego.
Bardzo starać, tak.
Więc to jest jakby normalne zachowanie. A przede wszystkim nie bać się węży, bo wtedy dużo spokojniej możemy reagować na różne zachowania węża.
O to chyba najtrudniej mimo wszystko.
Jeżeli wyjdziemy gdzieś i zobaczymy węża, to najlepiej się po prostu wycofać. Po prostu się wycofać. Jeżeli nie znamy się na wężach, nie wiemy, jaki to jest wąż, to idźmy sobie w drugą stronę, a naprawdę ten wąż nie będzie nas gonił i się na nas rzucał.
Więc
Widzisz, problem polega na tym, że ludzie na widok węża reagują prawie zawsze panicznym strachem. A najczęściej spotykanym wężem w naszych lasach Oczywiście, że tak.
jest zaskroniec, który w ogóle nikomu nic nie może.
Dlatego ja mam ogromną prośbę, żeby każde z Państwa, jak trzeba to i raz do roku na wiosnę, przypomniało sobie, jak wygląda zaskroniec. Obejrzało filmy, obejrzało zdjęcia, żeby naprawdę wiedzieć, widząc zaskrońca wygrzewającego się gdzieś.
To jest, on nie ma jak się, w ogóle nie ma żadnego sposobu, żeby się bronić.
No właśnie.
Na smrodzie ewentualnie, albo...
A ja ile ja się nasłuchałam, że to zaskrońce mordują dzieci. Tylko nie wiem czym, ewentualnie smrodem, bo zaskroniec broni się wydzielając smrodek.
No więc nie. Ale też ten smrodek nie jest trwały, więc...
Zaskroniec jest takim skunksikiem gadzim. Ale to jest jego obrona.
Na koniec powiem jeszcze, co robiła moja mama, kiedy ja byłam małym dzieckiem. Na każde wakacje, kiedyś, na które wyjeżdżałyśmy, a wyjeżdżałam z mamą, bo byłam mała, moja mama zabierała surowicę antyżmijową. Dlaczego? Dlatego, że wiedziała, że cokolwiek żywego ja zobaczę, to na pewno będę chciała to pocałować i przytulić, <laughs> ale nigdy to się nie była ta surowica na szczęście potrzebna.
Będziesz chciała dotknąć.
Poza tym moja mama była świadkiem tego, kiedy mojego ojca, kiedy jeszcze byli małżeństwem, pokąsały naraz dwie żmije. Była to oczywiście wina wyłącznie mojego ojca, ponieważ on łapał żmije. Zresztą pokąsały go, nie było nigdzie surowicy przeciwżmijowej, to było w Bieszczadach, więc oni wozem jechali do jakiegoś ośrodka zdrowia, gdzie oczywiście nic nie było. Ojciec to bardzo odchorował, ale nie umarł, proszę Państwa. Wyzdrowiał z tego, mimo iż nie dostał żadnej medycznej pomocy, a były to dwie żmije rozsierdzone na niego potężnie, dlatego że jedną wyciągał z dziury, a druga wyskoczyła za nią, ugryzła. Jak ugryzła, tą popuścił, więc ta druga też go ugryzła. I nawet nie miał martwicy w miejscach, gdzie go pogryzły, więc też tej całej dawki jadu mu nie zaserwowały. I przeżył to i żył jeszcze bardzo, bardzo wiele lat. No i cóż,
Kończymy. Pamiętajcie, węże nie żyją po to, żeby was mordować.
żeby nas kąsać.
I tym optymistycznym akcentem kończymy poradnik.
Chociaż taka anakonda nie jest jadowita, co prawda.
No dobrze.
Ale Marta, nie możemy skończyć, bo musimy powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Jest bardzo wiele węży niejadowitych, które gryzą dotkliwie. I pogryzienie przez węża niejadowitego nie grozi zatruciem organizmu jadem, ale się bardzo brzydko goi.
Dobrze.
Bardzo nieładnie się goi, więc nie ruszajcie po prostu węży i będzie dobrze.
I do zobaczenia następnym razem.
Do zobaczenia.